Dobra, chuja widzę.
O, tam dramatyczna sytuacja.
O, Karol, gdzie ja jestem? Żółte.
Aha.
Gdzie?
Żółte, no. Żółte.
Biało.
Leży.
Już patrzę to plecy.
Dobra.
Może być ten.
Aha.
Drzwi.
Ze środka leży.
Jaka pestka.
Ty idziesz po tego? Jezus!
Bez. Jesteś! Tak jest, kurde, dobrze, Izak Kozak, Izak Kery! Wspaniale.
Nie sprawdziłeś P S-a i poleciałeś ty.
Ale ta jedna pestka była kosmiczna. No bo stary, zabiłem tutaj trzech gości. Nie sprawdziłem, no poleciałem po fragę, bo chciałem już na Ace'a lecieć, nie? Przepraszam, Paweł.
Wiem, no.
No też byś tak zrobił, przecież przyznaj, no. W takiej sytuacji, no w takiej sytuacji się idzie po Ace'a, a nie się bez.
W życiu nie. Midem wyszedł.
Mm.
Dwóch.
Bez jest.
Trzech. Do wentu wskakuje.
Dobra, trzymaj się.
Powiem ci, że masz Anię.
Na łącznika wchodzi.
Kusisz, moczyki, kusisz.
Biegnę z cieczą.
Uuu.
Aha.
Uuu.
Ajajaj!
Na długi.
Na B S wchodzi.
Aj.
Jeszcze gdybym tego temu kurde czwartemu wywalił, to już byłoby piękne.
Uuu!
O!
Dawaj go znaczy, dawaj.
Musisz, musisz. O! Tak jest!
Ale to ugrał ty.
Ale runda w ogóle, co z cover dał, nie
No, a ja tam heady ładne rozdałem, jeszcze znaczy też, kurde, ale akcje dzisiaj, ale akcje.
Grzech, trzymaj się. Dobranoc.
Ta runda.
No kurwa, nie, nie dziwię im się, że są kurwa w szoku.
No, oni są, oni, <laughs> oni są w szoku strasznym po tym, co się stało.
O.
Co to za runda?